Lubię, kiedy wesoła zabawa porywa mnie. Lubię, gdy karuzela wraz ze mną dookoła mknie. Ale najbardziej na świecie lubię tak jak wszystkie dzieci, gdy mama usiądzie, a ja zaśpiewam jej tak. Poczytaj mi, mamo, troszeczkę, przeczytaj mi, mamo, książeczkę, poczytaj mi, mamo, wieczorem i rano, poczytaj, poczytaj mi, mamo, poczytaj mi, mamo, wieczorem i rano, poczytaj, poczytaj mi dziś. Książka jest przyjacielem na dobre i na złe.
Co?
Z książek o całym świecie wszystkiego dowiecie się. Kto to był Vasco da Gama, gdzie leży skarb Alabama i kiedy Kopernik odkrył sekrety gwiazd. Poczytaj mi, mamo, troszeczkę, przeczytaj mi, mamo, książeczkę, poczytaj mi, mamo, wieczorem i rano, poczytaj, poczytaj mi, mamo, poczytaj mi, mamo, wieczorem i rano, poczytaj, poczytaj mi dziś.
Dziękujemy. Chodźcie. Tu zejdźcie.
Ten od morza Bałtyckiego aż po ostre szczyty Tatr. Leci obok samolotu nasz kolega polski wiatr. Razem z nami patrzy z góry na rozległy, jasny kraj, który zawsze naszym sercom będzie bliski taki naj. Najpiękniejsza i najmilsza jest nasza ojczyzna, cenniejsza niż złoto i najbardziej żyzna, najweselsza i najdroższa, najbardziej lubiana, najsympatyczniejsza i zawsze kochana.
Dobra. Teraz my? A jak mamy przejść przez sklep? Ale za chwilę my.
Ej, jeszcze
A jeszcze nie śpiewaliście?
Nie.
To śpiewajcie. No to trzy, cztery, pierwsza z drugą.
Ten mój dzień, śmieszny dzień, chodzi za mną cały dzień. Robi wszystko to, co ja, ja gram w piłkę, on też gra. Ja na schody, on Schody, ja jem lody, on je lody. Ja przez płot, on przez płot, gotów jest do różnych psot.
Uwaga, trzy, cztery.
Za Sukiennice, za Katowice, za Łosia Żubra i za Łasicę, za Hel, za Wisłę i za Kasprowy, za narodowy kotlet schabowy, za to, że wiosną wciąż mnie zachwycasz, że jak nie upał, no to śnieżyca, za to, że z tobą czuję się swojsko, ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko. Kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko, kocham cię, Polsko.
Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Pali, pali,
Innego, innego, innego. No, Nikola została. Nie, nie, Nikola, nie odpadasz. Nie, chodź Nikolka, chodź. Nie odpadasz, nie odpadasz. Czekasz teraz, tak? Czekasz i łapiesz sobie tak? Jak będzie, poszukam innego.
Tańczyć się zachciało, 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 lecz mi się nie udało. Pali, pali, pali. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Pali, pali.
Mady mi dał.
Szukam innego, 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 do tańca z nami. Pali, pali, pali. No, Patryk.
Duda! Trzeba strzelić!
Fajnie!
Nie było tematu. Tak samo Ela. Jak ty byś się nie, nie pultała, to by nikt nic nie mówił. A że ty się kłócisz z Markiem i z Włodkiem, no to oni bez przerwy na ciebie Ja mówię, no taka dobra dziewczyna.
Nie, ja się Nie, ale ja się nie Ale ja się wcale z nimi nie kłócę.
Ale im odpowiadasz, piłkę im odbijasz.
No Włodek to, Włodek to jeszcze idzie wytrzymać, ale ten Marek to